Dzień dobry. Kolejny wspaniały dzień, kolejny wspaniały poranek, co prawda deszczowy, zimny, jesienny, no ale zawsze poranek. <laughs> Ja już zostałem dostarczony, jak widzieliście, na ulicę Radomia, także rozpoczynam zwiedzanie tegoż miasta. E, po prostu się przespaceruję po uliczkach, zobaczę, co tu jest ciekawego, wartego uwagi, czy jest na czym oko zawiesić, chociaż aura nie sprzyja spacerom. Ja się nie poddaję. <laughs> Zobaczymy, co uda się upolować w dniu dzisiejszym. Także lecimy w miasto. Radom czeka. Lotnisko odhaczone, zwiedzone, <laughs> także mogę jeszcze tutaj się po Radomiu, po centrum poszwendać i zobaczyć, co jeszcze w sobie skrywa. Zobaczymy.
Jestem cały ziemnięty, cały mokry, także uciekam już do swojego lokum, żeby wypocząć, żeby nabrać sił, żeby się osuszyć i przygotować do jutrzejszego wymarszu. Także opuszczam Radom, odmeldowuję się. I tak, piękni moi, dojechałem już z powrotem do domciu, także w piecu napaliłem, bo chłodno, muszę się ogrzać. Naprawdę mnie deszcz zmoczył, wiatr po prostu ochłodził, było mi strasznie zimno. Czapka na głowie nie wystarczała, także do końca dnia już się raczej stąd nigdzie nie ruszam. I co? Nie taki zły ten Radom, nie? Mi się w sumie podobało. Było gdzie chodzić, tylko gdyby nie to, że było tak zimno, bo, bo naprawdę pędziłem, żeby jak najszybciej całość przejść i, <laughs> i wrócić do ciepełka. E, także całkiem przyjemnie spędzony dzień. Dzisiaj już resztę dnia planuję odpoczywać, leżakować, bo jutro niestety albo istety wymarsz. Nie wiem, jaka będzie jutro pogoda. Jeśli będzie taka sama, to uuu, czeka mnie ciężka przeprawa. Oj, ciężka. Także miejmy nadzieję, że pogoda się trochę ogarnie. Co prawda, no, wychodząc na jesieni miałem świadomość tego, że będzie ciężko, ale nie wiedziałem, że tak szybko przyjdzie chłodek. Jeszcze tylko śniegu brakuje. No, dobra. Odpocząłem, jakby się coś dało, a dalej działo, to dam znać.